Na to, co się stało, na to, co opisywano wtedy w sposób skrajnie kłamliwy, a co było w istocie i dziś każdy rozsądny człowiek, który nie jest kłamcą, nie jest hipokrytą, musi to wiedzieć, zamachem. Zamachem na dziewięćdziesięciu sześciu ludzi, dziewięćdziesiąt sześć osób, kobiet i mężczyzn, na prezydenta Rzeczypospolitej, jego małżonkę, na wielu znanych i wybitnych polityków, na przedstawicieli wojska, duchowieństwa, na załogę samolotu, na ludzi, którzy chcieli po prostu zrobić to, co zrobić w tym momencie powinni. To znaczy w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej oddać hołd ofiarom i powiedzieć, powiedzieć coś o tej zbrodni, o tym ludobójstwie. Bo pamiętajmy, to były czasy, w których władza, ta ówczesna, ale ta sama, która rządzi dzisiaj, nie chciała uznawać tych zbrodni, tej zbrodni za ludobójstwo. Zwalczała to. Zwalczała to wtedy jeszcze innymi metodami niż te, które stosuje dzisiaj, ale zwalczała. Twierdziła, że to była zbrodnia, ale ludobójstwo, czyli ta najcięższa z możliwych zbrodni, to nie była. I pamiętajcie Państwo, bo często o tym zapominamy, że musiało, musiało minąć lat, dobrze przeszło czterdzieści, żeby wszyscy, także ci, którzy byli następcami winnych, ale także i Zachód, pamiętajmy o tym, także Zachód uznał oficjalnie, że to była rosyjska zbrodnia. Bo ja wiem, że i Państwo, przynajmniej część z Państwa wiecie, że była w parlamencie amerykańskim komisja, która też dochodziła do takich wniosków, ale jej prace nie stały się oficjalnym stanowiskiem władz Stanów Zjednoczonych. Trzeba było czekać czterdzieści parę lat. Musimy zadać sobie pytanie, ile my będziemy musieli czekać, żeby ta oczywistość została głośno powiedziana. Głośno powiedziana przez polskie władze, głośno powiedziana przez władze innych państw. Gdyby, gdy oczywiste fakty zostaną uznane.
To trudna droga, ale musimy nią iść. To jest nasz obowiązek. To jest jeden z obowiązków związanych z tym, co dzisiaj toczy się w naszym kraju. To znaczy z walką o to, byśmy pozostali państwem suwerennym, acz z ograniczeniami, bo uczestnictwo w Unii Europejskiej to są ograniczenia, ale zaakceptowane przez naród. I byśmy pozostali narodem, byśmy byli bezpieczni we własnym kraju i byśmy byli zdolni, by przeciwstawić się prawdopodobnej dzisiaj niestety agresji. Musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że to wszystko łączy się naraz, że ta walka o prawdę w sprawie Smoleńska to jest po prostu część walki o Polskę, o jej suwerenność, o jej przyszłość, o jej bezpieczeństwo, o losy Polaków. O losy Polaków, którzy to rozumieją, ale także o losy Polaków, którzy tego nie rozumieją. Musimy tą walkę toczyć, toczyć przez cały czas. I musimy walczyć z tym strasznym zjawiskiem, które dzisiaj tak mocno oddziałuje nawet na to wszystko, o czym mówiliśmy tutaj przed Pałacem Prezydenckim przez lata i co się udało. Mamy dzisiaj w Warszawie, mamy w innych miejscach Polski pomniki i różne inne upamiętnienia zbrodni zamachu smoleńskiego, chociaż bardzo często ta nazwa nie jest tam wymieniana, pomniki świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki. Ale mamy też i sytuację, w której z jednej strony Sejm podejmuje uchwały, w których mówi, że pamięć o ofiarach musi być uczczona, a z drugiej strony miesiąc w miesiąc pamięć prezydenta Lecha Kaczyńskiego jest w najobrzydliwszy sposób obrażana. I to dzieje się pod osłoną policji. To stało się także i dzisiaj. Powtarzam, Sejm podjął tą uchwałę, o której mówię, chyba ją tutaj mam, ale nie jestem pewien, To nie to. W każdym razie podjął tę uchwałę właściwie jednomyślnie. I powtarzam, wszystko dzieje się tak, jak działo się przedtem, jak już dzieje się od bardzo długiego czasu. Odczytam tutaj fragment tej uchwały. Obowiązkiem państwa jest stanie na straży pamięci ofiar katastrofy oraz pielęgnowanie i krzewienie wartości, które im przyświecały podczas wykonywania misji publicznej. Stania na straży pamięci ofiar, czyli obrażania ich w tym wypadku, o którym mówię. To jest właśnie hipokryzja. Ta hipokryzja, która dzisiaj sięga szczytów w wykonaniu tej władzy, która jest, można powiedzieć, w jakiejś mierze, niemałej mierze, w wielkiej mierze istotą jej działania. I to też jest sprawa bardzo ważna i to też jest sprawa, o której musimy pamiętać i w kontekście Smoleńska, i w kontekście tego, co dzieje się, dzieje się dzisiaj w Polsce. W kontekście tego wszystkiego, co niszczy nasz dobrobyt, ten już przynajmniej na jakimś względnym poziomie uzyskany przez dużą część, chociaż nie cały naród, niszczy nasze perspektywy rozwojowe i wreszcie, i to jest zapisane już w planach, które istnieją, które są przygotowane w Europie, ma zniszczyć i już dzisiaj podważa naszą suwerenność, nasze istnienie, nasze państwo, a jeśli chodzi o dalszą perspektywę, perspektywę pokoleń, także samo istnienie naszego narodu. Jesteśmy dzisiaj ludźmi, mówię o polskich patriotach, bo pewnie tacy tylko tutaj przybyli, przed bardzo trudnymi wyzwaniami. Ale to w naszych dziejach zdarzało się nie jeden raz. I nie jeden raz wychodziliśmy z bardzo ciężkich opresji. Dziś ta opresja staje się też coraz cięższa. W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że resztki pluralizmu mediów mają być także zlikwidowane. Tak, to jest hańba. Ale to jest też, szanowni Państwo, signum temporis, znak czasu. To jest, proszę Państwa, potwierdzenie faktu, że ta droga, jeżeli jej nie zatrzymamy, będzie szła w jednym kierunku. Ku dyktaturze, czy jak niektórzy nazywają demokraturze, czyli dyktaturze z pozorami demokracji, i będzie szła ku naszej samozagładzie.
I nie możemy się na to zgodzić. Nie możemy się zgodzić na to, by za życia naszego pokolenia, czy kilku pokoleń, które dzisiaj są czynne w naszym życiu, to się stało. By to się stało także i w przyszłości, kiedy decydować będą już inne pokolenia. Musimy się temu przeciwstawić i ten dzisiejszy dzień jest jednym z elementów tej walki. Dziękuję. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli. Serdecznie dziękuję za to, że są gotowi podjąć to zadanie. A to zadanie jest dzisiaj, jak już dwukrotnie przynajmniej mówiłem, trudne, ale jeszcze wykonalne bez tych największych ofiar. Jak wykonalne, w jaki sposób wykonalne, to sądzę, że wszyscy panowie wiecie. A może to nie jest dobry moment, żeby o tym mówić. Ale pamiętajcie o tym, proszę państwa. Pamiętajcie o tym, co trzeba uczynić w maju i na początku czerwca. Że jest tylko jedna droga. Tak, proszę państwa, ja też głęboko wierzę, jestem głęboko przekonany, że zwyciężymy. To będzie bardzo ważny krok, ale dopiero pierwszy w stronę tego, co kiedyś nasi wrogowie komuniści nazywali odwróceniem biegu wydarzeń. My też musimy odwrócić bieg wydarzeń. Im się to udało rzeczywiście na kilka lat, ale później się jednak już przestało udawać. My musimy uczynić to tak, by powtórzenie się tych wydarzeń, które mają dzisiaj miejsce, było już niemożliwe. Ale przede wszystkim musimy powołać w Polsce dobrą, patriotyczną władzę, która potrafi rządzić i która tym ogromnym zagrożeniem i wyzwaniom potrafi stawić czoła. Ja jestem przekonany, że nasz naród jest w stanie taką władzę powołać, że są tacy ludzie, którzy potrafią iść we właściwym kierunku, we właściwym tempie, właściwym krokiem i we właściwym czasie. To ma, właśnie musi umieć dobra władza.
I jeśli ta władza powstanie, to będziemy pewnie, daj Boże, dalej obchodzić rocznicę, ale będziemy już wiedzieli także z oficjalnych dokumentów, co się stało i będziemy też wiedzieli, kto ponosi odpowiedzialność za to, co było przed dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i za to, co działo się po dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, że zostaną wyciągnięte wszystkie wnioski w imię sprawiedliwości, ale także w imię przyszłości naszego narodu. Dobrej przyszłości naszego narodu. I z tą wiarą, proszę Państwa, powinniśmy rozchodzić się z tej dzisiejszej demonstracji, tego pochodu. Z tą wiarą i z tym przekonaniem, że najbliższe dni i tygodnie będą bardzo ważne, będą być może decydujące. Musimy, szanowni Państwo, zwyciężać i zwyciężyć. I ja nie mówię tego po to, żeby Państwo znów wznosili te okrzyki. Mówię o tym po to, byście tą prawdę mieli w swoich umysłach i swoich sercach. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.